Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku Ultimate Team. Na samym początku poradnik, jak trafić zarąbistą ikonę. Po prostu bierzecie sobie na paczuszkę, najeżdżacie, klikacie X, otwieracie paczuszkę i teraz wylatuje wam fajna ikona Prime. Zapomnijmy o tej paczce w ogóle. Zagramy sobie za chwilę meczek, ale na szybko wam opowiem, co się działo poza nagrywaniem. Oczywiście, no jak widzieliście, zrobiłem tą paczkę z ikoną, którą otworzyliśmy. Przepaliłem Fernando Morientesa, trafiłem Griezmanna w informie tego 89 niewymiennego, ale pomyślałem, że kupię go po prostu jak coś na ten odcinek i przepalę go, bo nie miałem foderu, a chciałem, żeby jakiś kontencik był, no bo jak wiadomo teraz kart w paczkach nie ma. Otwierałem dużo paczek, rozbudowy 10 razy 82+, tam może z 2-3 otworzyłem, 83+, ten z jednym zawodnikiem, dużo 80+, no żeby robić właśnie te paczki. I teraz już każdą paczkę taką najlepszą zostawiam sobie. Mam tutaj już 3 paczki 10 razy 82+, 2 84, tutaj 8-4, jakieś 8-3, także no, otworzymy sobie to wszystko na tocy. Zapomniałbym, bo grałem oczywiście, zagrałem całe to FUT Champions, biłem 11 winów, ale no nie ma nic fajnego do trafienia w paczkach, także otworzyłem od razu tę nagrodę, żeby mi te player picki nie zalegały, bo wtedy nie mógłbym otwierać paczek, nic specjalnego nie poleciało, same fodery praktycznie. I to w sumie tyle chyba. Także zagrajmy sobie teraz meczyk. Sprzedaję jednego informa, wystawiłem go na listę transferową, nie chciał się od razu sprzedać, także może po meczu się już sprzeda. Także przetestujemy sobie teraz Kyliana Mbappé. Chyba pierwszy raz będę nim grał w tej Fifie. Może tam jakiś meczyk nim towarzyski zagrałem, ale już sobie nie przypominam. Także zagrajmy teraz z Kylianem Mbappé na napadzie. Tak to skład bez zmian. Tylko oczywiście upgrade dostał Diaby. Mówiłem w poprzednim odcinku, że dostanie. I dostał 91 oceny ogólnej, także zarąbiście. Przechodzimy do spotkania. Milanista, jakiś fan chyba AC Milano, jest Dudek na bramce, dużo ikon. O, Ronaldo Nazario, Alvairan. No, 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 bardzo fajnie składzik, jeszcze ten Upamecano, wow.
911, what's your emergency?
Naprawdę gościu. No i jest drugi oponent, Dolaski.pl, czyli Polak, Widzew. Mam nadzieję, że on nie wyjdzie z meczu przed rozpoczęciem. Dobra, zobaczymy, który Mbappé strzeli więcej goli. <laughs> Tak ogólnie sobie śledzę te wszystkie newsy, pewnie wy też, dotyczące EAFC, czyli kolejnej odsłony FIFA, tylko pod inną nazwą. Kurde, no już Ben Yedder mi strzela bramkę. <laughs> I to jeszcze Centurion, nasza mała legenda w tej Fifie. Pewnie widzieliście, że mają pojawić się kobiety i ma nie być osobnego trybu dla kobiet, czyli przykładowo nie ma być jakiegoś Ultimate Team osobnego dla kobiet. <laughs> Kurde, na czerwonce, że to wpadło? Sadio Mane? No dobra, bardzo fajnie, mamy remis. I ciekawi mnie, co sądzicie o tym, że właśnie nie będzie tego osobnego trybu. Nie wiem jeszcze, nie ma żadnych chyba przecieków o tym, ale są plotki, że ta gra ma być free to play, że I Diaby, i teraz Co zrobił Mbappé? Zamiast to dobić z główki, to on w ogóle, dobra, nieważne. Ciekawe, czy jeśli ta gra nie będzie tak do kupienia jak normalnie, tylko free to play, to jestem ciekawy, jaka będzie reakcja graczy, czy EA na tym dużo straci, bo myślę, że może na tym trochę stracić. Słyszałem jedną taką wypowiedź gdzieś, że właśnie jeśli będzie to gra free to play, to EA nie będzie musiał się starać, no bo to mamy za darmo wszystko i tak dalej, ale jeśli tak będzie, to będzie nie za bardzo ciekawie, mi się wydaje. Już wolę wydać te 2-3 stówki, czy tam więcej, zależy jaka edycja i mieć, wiecie, spokój, że może coś tam zrobią, ale jak to będzie gra free to play, to nie wiem, jedynie konkurencja myślę, że może to uratować. Nie wiem, ciężko tutaj cokolwiek mówić, bo nie mamy potwierdzonych informacji, ale jest ciekawie, ale czy pozytywnie, no to nie wiem, zobaczymy. Jest ogólnie też nowy design card. Nie wiem, no dla mnie taki... Niektórzy właśnie też się wypowiadają, że trochę jak z jakiejś FIFA Mobile czy coś, no trochę to jest podobne do tego, ale taki no moim zdaniem taki no może być, ale to mogłoby być wiele lepiej, mogłyby te karty, przepraszam, wyglądać o wiele lepiej. No nie wiem, zobaczymy, jeszcze trochę czasu zostało. Możecie dać znać w ogóle, co uważacie, czy śledzicie w ogóle te wszystkie przecieki i tak dalej. Kylian Mbappé! No ale sam w środek, Jaszyna. I pięknie do Diogo Joty. Ogółem Diotę, <laughs> Diogo Jotę znaczy, jest, ja pierdzielę Jota. Ja już go ogólnie wystawiałem na listę transferową, troszeczkę zawyżyłem cenę, myślałem, że wiecie, sprzedadzą się te karty tańsze i ktoś go kupi za 220 tysięcy dokładnie, ale nikt go nie kupił, no i na szczęście, bo miałem nadzieję, że trafi jakiegoś fajnego napastnika i będzie fajnie, albo przynajmniej kogoś, kim nie grałem i będzie można zagrać przez ten jeden odcinek za tego Jotę, ale no niestety, wpadł Czech. Ja już go miałem w tej wersji Prime, ale trafiłem Jaszyna i go przepaliłem, także no bardzo słaby deal. I teraz Mbappé po krótkim. Dobi to Mbappé. Ja pierdzielę, naprawdę aż tak źle wychyliłem ten drążek? Tak sobie teraz testuję nowe ustawienie kamery, żeby nie siedzieć tak z boku, jakby nie mówić do was z boku. Bo też jak... O Boże, Ben Yedder to robi. Bo też jak czasami wiecie, mam mikrofon tutaj przy ustach i jak odwracam się, żeby mówić do was do kamery, to tracę na jakości po prostu audio i tak sobie testuję teraz. Nie wiem, bo mi się wydaje, że troszeczkę za blisko Kylian Mbappé. Pięknie, 2 do 3. Za blisko jest ta kamera mnie. No nie wiem, dajcie znać, możecie dać znać, czy jest w porządku. Ogółem w komentarzach też właśnie pisaliście a propos tego Abrahama, że on jest bardzo dobry. No i ja nie myślę, że on jest jakiś zły. Ja mówiłem, że nawet mógłbym go zrobić. Mówiłem, pisałem wam w komentarzach, że jak będę miał fodder, to go zrobię, ale myślę, że nie ma sensu się przywiązywać do, w sensie robić nowego zawodnika i tak zaraz tocy. Dobra, poczekajcie, bo jest Sadio Mane.
I teraz zielonka pięknie, 3-3. Także jeśli wy go zrobiliście, wam się dobrze nim gra i w ogóle, to, no to super, oczywiście. Diaby! Aj, dobry strzał. Diaby! <laughs> Kurde, dawno nie robiłem elastiko. Dawaj, dawaj, jeszcze to wykorzystajmy. Sadio Mane. Wycofanie z piłką do Kyliana. No i niestety mamy remis. No cóż. Jako przerywnik otwórzmy sobie tutaj dwie rozbudowy. 80 plus mam. No nie ma co tutaj też tego dużo otwierać, no bo i tak nic nie można trafić. Zobaczcie, nawet ekranów nie ma. <laughs> No, drugi raz też nie ma. No i dobra, kupujemy tego Antoine'a Griezmanna z myśliwym za 50 tysięcy równe. Jak już tak gadałem dużo o nim w tych odcinkach, to zagrajmy chociaż w jednym. Smoke Squad. Okej. Courtois na bramce, obrona spoko, środek pola spoko, napad okej, też spoko, także spoko, jedziemy. I teraz do Sadio Mane, który troszeczkę przymulił, chociaż i teraz Diogo, tak jest, 1-0. Dobra, jest Kin! Ohoho, ależ to zasadził, pięknie. O dobra, kurde, nie pomógł ten ślizg Van Dijkiem. Nie wiem, czy gość już nie chciał rage quita robić, bo widziałem pauzę, ale no dobra, gramy dalej. I Griezmann, albo może być Diaby, pięknie. <laughs> Mieliśmy troszeczkę szczęścia, no ale jest 3-1. Beznadziejny ruch i teraz beznadziejny strzał rywala. Teraz Jota, podanie, Sadio Mane. <laughs> O, tak jest! No i mamy chyba rage quit, ależ piękna akcja, 4-1. Dobra, jako przerywnik zagramy sobie jeszcze jeden meczyk, bo następny jest o wejście do Ligi Trzeciej. Może dzisiaj się uda. Otworzę dla was, dobra. Niech będzie 2,84 plus, let's go. Może coś się odda, zobaczmy. Chyba nawet nie ma walkoutu. Hiszpania, PO, Carvajal, czyli 2 razy 84. Albo dobra, jeszcze paczka za 10 monet. Ona codziennie się chyba będzie pojawiała do toców, także zobaczmy. <laughs> Nie ma ekranów. No i mamy meczyk o wejście do trzeciej ligi. Real Madryt. Zobaczmy, czy będzie dużo piłkarzy z Realu. No jest Mendy, Courtois z Realu. Okej, dużo ikon. Correa, Molina, Cordoba. Nie jest to oczywiście najmocniejszy skład, no ale trzeba się skupić. Jedziemy. I na czerwonym Diaby. <laughs> To mieliśmy szczęście, no ale dobra, 1-0 to jest najważniejsze, nie? Griezmann, debiutancka bramka z lewej nogi. No i znowu Diaby dobija, ależ mamy farta w tym meczu, no ale dobrze, no może się wbijemy tak do tej <laughs> trzeciej ligi. Roy Keane, no pięknie sobie radzi. No i znowu zabrał mi w ostatnim momencie, kiedy chciałem podać. Teraz też, <laughs> ależ kopanina, Diaby i Diaby zrób to, jest. Znowu szczęście, 3 bramki.
Strzelone przez jakąś odbitkę, jakieś szczęście, ale wygrywamy to. Wbiliśmy się do trzeciej ligi, także super, będą fajniejsze nagrody. No i na zakończenie otworzę dla was jeszcze jedną rozbudowę 83+, no bo nie ma sensu więcej otwierać, nawet nie dostaliśmy nic powyżej 83. Także ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. A jeśli chodzi o odcinek na Totsy, to wjedzie on albo dzień po evencie, albo dwa, jeszcze zobaczę, wiecie, na ile mi czas pozwoli, żeby go nagrać i zmontować dla was. A tymczasem ja będę leciał. Trzymajcie się, miłego dnia, do następnego. Cześć!